Wysoka Izbo, Panie Marszałku Szanowny. Stało się tak, że Rosja napadła na Ukrainę. Nie ma cienia wątpliwości, że poniosło to za sobą setki tysięcy ofiar, nieszczęście narodu jednego, drugiego, po stronie rosyjskiej przecież też setki tysięcy ludzi giną. To nieszczęście stało się przy, u naszych wrót, u naszych granic. Rolą Polaków było zdać egzamin z człowieczeństwa i ten egzamin zdaliśmy, no piątka to za mało ocena. Miliony Ukraińców znalazło swoje miejsce w naszych domach, w naszych hotelach, w Polsce. Przypomnę, że to było około ośmiu milionów ludzi. Cały świat się dziwił, cały świat podziwiał, cały świat był wdzięczny za to, że Polska tak potraktowała uchodźców wojennych z Ukrainy, odciążając między innymi całą Europę od tego no, ciężaru, co to by nie powiedzieć, który sfinansowany został przez Polskę w całości. Proszę Państwa, nie można w tym momencie zapomnieć, jak potraktował nas niedawno całkiem prezydent Ukrainy, opuszczając salę Organizacji Narodów Zjednoczonych wtedy, kiedy delegacja polska zabierała głos. Nie można zapomnieć tej potwarzy, ponieważ ona była w absolutny sposób niezasłużona i co najmniej budziła po stronie dyplomacji polskiej zdziwienie i rozgoryczenie. Brak spotkania się, czy możliwości spotkania i wytłumaczenia obu prezydentów Polski wtedy i Ukrainy ze strony ukraińskiej, zablokowanie tego spotkania i było po prostu zwyczajnie karygodne. Ale mówię o tym nie po to, żeby rozdzierać szaty, tylko mówię o tym, że Polacy, a dzięki Polakom i my, rozgraniczyliśmy państwo ukraińskie od obywateli ukraińskich. Pomoc obywatelom ukraińskich, e, proszę Państwa, spotykam tych obywateli cały czas, a to w zakładach pracy, a to na budowach, a to w sklepach. No to powiem szczerze, że to dobrze wróży, dlatego że ci ludzie, którzy przyjechali do Polski po to, żeby pracować, żyć godnie, z daleka od wojny, budzą szacunek. Jeżeli Polska ma w swojej historii życie trzech, dwóch, trzech narodów i tworzyć ma Rzeczpospolitą, to bardzo dobrze. Natomiast państwo ukraińskie pod wodzą, proszę Państwa, pana prezydenta Zełenskiego musi zastanowić się, jak traktować Polskę i sprawy Polaków, bowiem tutaj nieracjonalne działanie budzi co najmniej działanie przeciwskuteczne. To, co z sercem żeśmy robili, proszę Państwa, kończy się zawsze, przeważnie zresztą, takim powiedzeniem, że piekło jest wybrukowane dobrymi chęciami. I oby tak w tym przypadku nie było. Kukiz piętnaście poprze tą